Siemano, w dzisiejszym odcinku oczywiście otworzyliśmy kilka paczek, zagraliśmy turniej Toty, w końcu coś powygrywaliśmy, w końcu coś powypadało. Naprawdę przyjemny odcinek, taki dzisiaj luźniejszy, dlatego jeżeli taki content wam też się podoba, subskrybujcie kanał, filmy codziennie, łapka w górę też mile widziana i zaczynamy z odcinkiem. Przejdźmy sobie do Rivalsów i odbierzmy sobie nagrody za drugą ligę, pierwsza ranga oczywiście, weźmiemy sobie... O kurde, co to jest za paczka? Ty, zmienili nagrody, to ja muszę zobaczyć, co tu się teraz dzieje. Tutaj mamy, aha, tu jest taka możliwość, a tu co tu jest? Okej, nie no, to brzmi kusząco, 1084 plus i tu jakieś dwie paczki. Ja to wezmę, zobaczymy, przetestujemy. Nie wiedziałem, że takie coś dali teraz do nagród w Rivalsach, tak szczerze, że jest jakieś 10 razy 84 plus, kurde. Tak to jest lepsze niż takie paczki, które były. To co to jest w ogóle? A, jakaś tam elektrum. Dobra. Otwórzmy sobie dwóch złotych piłkarzy. Mamy Portugalię, napastnik. Nie może być to Ronaldo, to będzie Gonzalo Ramos. Druga taka paczuszka. Otwórzmy sobie i mamy Polskę. CPS-a, Frankowski, kurde. Szkoda, że nie bramkarz, napastnik, to chociażby był jakiś walkout, a tak to mamy Frankowskiego na duplikacie, to go sobie squicksellujemy. No i teraz ta paczka piłkarska Elektrum. Zwykła karta znowu, mamy Brazylię, Esio, Thiago Silva, Bremer 84. Mam nadzieję, że to jest Bremer, a nie Danilo. Bremer 84. Poza tym nic ciekawego i teraz zerknijmy. Ta paczka 1084+, no ciekawe, no mówię, nawet nie wiedziałem, że taka paczka jest. No, zwykła karta, chociaż z Brazylii, nie. No Marquinhos jest, już myślałem, że Thiago Silva 84, ale i tak Marquinhos sam na pojedynczym walkoucie jest 1084+. Przynajmniej Inform, Loftów Chick, ale no jest Thiago Silva, którego wywołałem. Ale ile tu jest kart 84? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kart 84. Jesteśmy już po 19. Ja przygotowałem 10 player picków 80+. Otwórzmy je sobie, zerknijmy, co nam wypadnie. 8 czwórki, no same wysokie overale nam się przydadzą, żeby zrobić jakieś różne inne SBC, które wyszły. No ale na razie 8-4, 8-1, no potrzebujemy walkoutów, co nie, no to najbardziej jest mi potrzebne, chociaż tych kart 8-4, 8-3 też nie mam, no nic już nie mam, jak widzieliście w ostatnim odcinku, wszystko się wysprzedałem, ale Basię, ja tą Basię chyba zwykłą pierwszy raz trafiam w ogóle, tak szczerze, więc fajnie, tu mamy 8-4 Merino, którego właśnie przed chwilą wziąłem, nie wiem, jestem niesamowity. <laughs> Dalej mamy Huiberga, dobra, 4 piki do końca, może teraz coś fajnego?
Stanway, okej. To może teraz stać tutaj środkowy. I mamy 8-3 Oyarzabal, no dobra. No jeden walkout, no chociaż jeden jeszcze by dali, by było fajnie. Ale chyba na to się nie zapowiada, żebym dostał ten walkout. I ostatni pik. I dostajemy Shika 83. Jak na 10 pików, no pewnie bywało gorzej, chociaż jest ta Basia 8-6, której nie ma na rynku. Nie wiem, czemu w ogóle kart 8-6 nie ma na rynku. Może... Nie wiem szczerze, dlaczego nie ma. Dajcie znać, czy wy wiecie, dlaczego nie ma kart 8-6. Mamy dwóch piłkarzy 81 plus do otwarcia... Do otwarcia? Do otworzenia, Boże. <laughs> Żebym dał. Tu myślałem, że będzie tu Lavel, ale dostajemy nie wiem kogo, tak szczerze, jakąś babeczkę 82. I zrobiłem też paczkę 3 kart piłkarskich linii defensywnej 85+. Otwieramy. Zwykła karta oczywiście. No to nawet przed paczką mogę wiedzieć, że to jest. Jest Oblak 88, fajnie. Fajnie, jakby był też na podwójnym. Nie będzie na podwójnym, no dobra. Oprócz Oblaka jeszcze Informerkan i Stones 85. Wyślemy to sobie i zobaczę, czy mogę zrobić jakieś inne jeszcze SBC. Zrobiliśmy sobie paczkę 20 82+, dlatego sobie pootwierajmy te paczki, które dostaliśmy za zrobienie tego SBC. W pierwszej paczce mamy Götze, Mario Götze. Druga paczka za zrobienie SBC i mamy tutaj ikonę. Oczywiście to sobie skipujemy ikonę z Brazylii, bo nas to nie interesuje, jak najbardziej Rogerio. I teraz ta paczka 20 82+, przeważnie nie ma tu walkoutów. Pewnie będzie teraz tym razem tak samo, ale jest Kobel 87, będzie pojedynczy walkout jak zawsze. Podwójny, wow, ty, nie rozpędzajmy się, nie rozpędzajmy się, spokojnie. Jej, kogo mi jeszcze dacie? Benzema 90, ty już w przeciągu 2 dni trafiam trzeci raz Benzema 90. Zobaczmy, czy w ogóle tu będzie jeszcze jakiś walkout. Ty, kurczę pieczone. 4 walkouty, 8 piąteczki, 8 czwórki. Ty, no naprawdę bardzo dobra paczuszka i to mówię szczerze, nie spodziewałem się, że tak dobrą paczkę dostanę 20 82+. Przeważnie to sam Thiago mi leciał 8-4, a tutaj no naprawdę jestem zaskoczony. Potrzebujemy zagrać sobie też ten turniej, oczywiście dalej Toty, dlatego sobie tutaj zobaczymy, jaki przeciwnik ma skład. Nie wiem, wydaje mi się, że już na niego grałem, bo podobny skład widziałem. Nie wiem, jak będziemy przegrywać od razu, to po prostu wychodzę i gramy następny, no bo nie mam już, żeby rozegrać mecze, tylko żeby je wygrać po prostu. Panie Ronaldo, utrzymał się przy piłce, wypuśćmy Sawę, Sawa. Może taka górna na Eusebio to przejdzie. Eusebio! To był chyba faulowany i to będzie rzut karny, tak? To jest karny. Strzelamy tam, gdzie zawsze, lewo, dół.
No i przeciwnik nie obronił, nie obronił. Mówię wam, strzelajcie w lewo dół zawsze przy karnych, nikt tam nigdy nie rzuca się. I pięknie nam tu wybiega Sawa, ale Maldini nam przechwycił tą piłkę, teraz żebyśmy nie stracili głupio. Cafu. Ronaldo, Eusebio, znowu z Ronaldo, znowu nam to Sawa wybiega, teraz może wypuśćmy Besta, za późno już, nie nabrał tempa. Zico, teraz do Besta, Best i przy krótkim słupku, przy długim raczej, 2-0, no kurde, dzisiaj to śmiga, wczoraj to była tragedia, dzisiaj naprawdę dobrze nam idzie. Zico wjeżdża teraz na tym R1 cały czas. Zico, Zico, podanie do Salaha, Salah przy krótkim, no i 2-1. Głupia strata, naprawdę tragicznie. Tragicznie, że no kurde, za łatwo strasznie dałem mu strzelić tą bramkę, to nawet nie powinno wpaść, a ja dałem się porobić jak jakieś dziecko. Ale teraz błąd przeciwnika Ronaldo, Ronaldo cały czas, Ronaldo przy krótkim słupku, Ronaldo 3-1, pięknie, pięknie, pięknie. Tragiczne przyjęcie Usawy i teraz przeciwnik będzie szedł z kontrą. Salah cały czas po linii będzie bieg, dobra, ale już jesteśmy, wróciliśmy wszyscy, więc tutaj raczej nic nie wyjdzie, chyba że teraz Ronaldinho. Kurde, dobrze to zrobił, dobrze to zrobił, no nie spodziewałem się, że tym Ronaldinho będzie szedł po linię, Van Dijkiem już szedłem do środka, bo bardziej myślałem, że zejdzie do tego środka, ale jednak, kurde, zszedł po linię i podał Charltonowi na pustą. Cafu. Spróbujmy wrzucić. Cafu cały czas się utrzymał, ale dobra, tu będziemy mieli rzut wolny. Może Eusebio to fajnie wrzucimy. Eusebio na Ronaldo. Poprzeczka, kurde, dobra, dobra to było. Zostały nam 2 minuty do końca, więc spróbujmy to sobie, jak to inni zawsze z nami grali na czas. No gdzie nam się śpieszy. Mamy wynik 3-2. Przeciwnik nas nawet nie atakuje. On nawet nie chce bramki. Pyk, koniec, podajemy. I wygrywamy. Zagrajmy jeszcze jeden mecz, bo zdążymy. I <laughs> tyle. Przejdźmy do ostatniego meczu. Witek Esport. Zobaczmy, co nam Witek tu zaprezentuje. I mamy... No, wypożyczony Haaland. Widzę, że Witek tutaj się nie pierdzieli. Teraz Cafu stwierdził, że poda do Haalanda tako, żeby sobie strzelił brameczkę. Na szczęście odkupił winy. Cafu. Best. Dobra, powiedzmy, że tak chciałem. Wypuśćmy teraz Ronaldo. Ronaldo, dobrze, dobrze. Cristiano Ronaldo przesunął się i mamy 1-0. Pięknie. Kurde, Ronaldo do Eusebio. Eusebio, skończ to! Broni Casillas, kurde, ale to była naprawdę dobra sytuacja. Zagrajmy od razu sobie na krótko. Jest Modric na przedpolu. Modric. Może tak finezyjnie po prostu? Nie, to za lekko było. To nie ten zawodnik. Ale to wyszło. Co to był w ogóle za strzał? Czemu on się tak zastawił? Ja tutaj dawałem, żeby on mi uderzył z fałsza, a on takie coś robi.
Oj, teraz błąd. Niepotrzebnie to było, Eusebio. Jednak potrzebne. Casillas wbija tak naprawdę piłkę do własnej bramki 2-0 i to już jest raczej pewne zwycięstwo. Oj, teraz Ronaldo. Ronaldo, po prostu zwykły strzał 3-0 i to będzie rage quit. Mamy rage quit. No i co? Świetnie, świetnie zakończenie. To na sam koniec odbierzmy sobie tutaj, co dostaliśmy od EA za dwa mecze rozegrane. Będziemy mieli paczkę i pika. Otwieramy tego pika, zobaczmy, co dostaniemy. 75+. Onana 85, no dobra. Mimo że go nie lubię, tego wezmę. I jeszcze za wygranie turnieju, znaczy nie za wygranie, mamy 9 na 10, to tutaj mamy panią Caroline. No i w sumie, wow, niebiesko, co nie? Trafiłem niebieską kartę w końcu. Ile można było czekać? Na razie dwa razy. To? Arnold, ale to nie wygląda źle, ma fineski plus, więc jeszcze ślaczek zwykły. Nie wiem, może z ławeczki będzie wchodzić, zobaczymy. Także jeżeli taki odcinek Wam się podobał, taki dzisiaj luźniejszy, no bo lecę zaraz do pracy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam do jutra. Cześć!